Władysław Kosiniak-Kamysz spotkał się z mieszkańcami i turystami w Marinie Solnej. Kandydat odniósł się do tematu połowów rekreacyjnych, które, jak uważa, powinny być dotowane z Unii Europejskiej.
Postojowe nie jest wypłacane dzisiaj tym, którzy przekształcili swoje kutry, zaangażowali się i stworzyli firmy, które zapraszają na połowy rekreacyjne, coraz bardziej popularne. Nie można, jest zakaz połowy, połowu dorsza, nie można tego robić, nie ma po, możliwości też tych rejsów rekreacyjnych, połowów rekreacyjnych. I powinno być wypłacane postojowe rybakom, którzy w ten sposób zarabiają na życie. A to się nie dzieje, to jest zaniedbanie, to trzeba naprawić.
Kandydat stawia także na odbudowanie i odpolitycznienie sił zbrojnych. Jest za powołaniem kolegium dowódców wojskowych pod przewodnictwem generała Waldemara Skrzypczaka.
Które będzie opiniować, wspierać prezydenta Rzeczpospolitej w podejmowaniu decyzji dotyczących modernizacji armii. Ja chcę, żeby polska armia była silna tym, co produkujemy w Polsce. W firmach, które w Polsce płacą podatki. Nie może być tak, że e, ogromne pieniądze idą tylko e, za granicę, a w Polsce nie ma inwestycji w przemysł zbrojeniowy na takim poziomie, jakim gwarantuje bezpieczeństwo. Trzeba też powiedzieć tutaj o marynarce wojennej i potrzebie jej odbudowy, wsparcia finansowego.
Główną ideą, z jaką Władysław Kosiniak-Kamysz startuje w tych wyborach, jest, jak podkreśla, odbudowa wspólnoty narodowej.
Nie możemy być tak podzielonym społeczeństwem, bo to, to doprowadzi do tragedii. Mamy już dzisiaj polityczną wojnę domową, która wyniszcza nas. Zatruła się krew bratnia. Została zatruta przez chorobę nienawiści, przez wyniszczającą chorobę, która dzieli Polaków, dzieli nasze rodziny na pół. Świąteczne stoły są przecięte piłą mechaniczną nienawiści na pół. Nie można spokojnie rozmawiać o polityce. Musimy to zmienić. I nie wystarczy powiedzieć, że się ma tego dość, tylko trzeba mieć pomysł, jak to zmienić.
W najbliższych pięciu latach postawię na aktywność zawodową, na przedsiębiorczość, obniżę podatki, zaczynając od podatku V A T, zapewniał kandydat.
Dzisiaj mamy bardzo wysokie stawki podatku V A T. Wiele krajów w dobie koronawirusa obniża podatki V A T. Tak zrobili nasi zachodni sąsiedzi od pierwszego lipca z dziewiętnastu na szesnaście procent. Do końca roku obniżona jest tam stawka podatku V A T. Robią tak również Belgowie, Austriacy, Bułgarzy, Czesi, Cypryjczycy. Stawiają na obniżkę V A T. Obniżamy w Polsce podatek V A T z dwudziestu trzech procent na piętnaście procent i z ośmiu na pięć procent.
Polityk mówił również o ratowaniu branży gastronomicznej i hotelarskiej poprzez między innymi umarzanie podatku Z U S na kolejne trzy miesiące.
Musimy uratować to, co stanowi o sile e, tego regionu. Będziemy na to stawiać. Ja będę prezydentem, który przywróci Polsce braterstwo, połączy Polaków, odbuduje po koronawirusie, wyprowadzę z kryzysu zdrowotnego i kryzysu ustrojowego.
Całe wystąpienie Władysława Kosiniaka-Kamysza nadamy na naszej antenie jutro w bloku programów po wydarzeniach dnia.
Rzecznik ma